Hello, hello, siemanko mordeczki, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Hogwarts Legacy. Tak jest, wracam z dziedzictwem Hogwartu. Wróciła mi zajawka. No i cóż, trzeba to wszystko poogarniać, dopiąć do końca, dociągnąć. Nie wiem, czy będę robił wszystkie misje, szczerze nie chce mi się. A już na pewno nie zamiatanie konkurencji. Oj, na pewno nie. Póki co spróbuję zrobić.
Nice to see you again.
Nice to see you as well. How can I help you?
Spróbuję, mordeczki, zrobić po prostu misję Człowiek za księżycami. I tyle. W tym odcinku właśnie tym się zajmiemy.
What do you have for sale?
Okej. Na pewno nie będę się brał za misję zamiatanie konkurencji, bo to jest wręcz upierdliwe mocno. Za bardzo upierdliwe bym nawet powiedział. Uuu, zgliczował się. <laughs> Pięknie, zgliczowałem akurat Garboroga. Tak, muszę się niestety nauczyć się od nowa latać. Aha, analogiem, dobra. Lewy analog. Przyspieszenie lub skręcanie, okej, dobra. Okej, no mam oczywiście tutaj znacznik też, gdzie jest Moon. Feldcroft. Okej, czyli tutaj akurat Feldcroft, muszę wrócić się do Feldcroft, żeby po prostu żeby tutaj znaleźć akurat tego Demimoza. Tak, próbuję rozkminić znowu tutaj klawiszologię. Sorry, ten let's play będzie dość chaotyczny.
No właśnie, gdzie tutaj jest jakiś Demimos? Chyba nie w tym domu. Okej, muszę po prostu albo to znaleźć, albo już sobie odpuścić kompletnie. Chociaż fajnie by było, żebym wam to pokazał. Tak, tutaj mi już pokazuje akurat do samego Hogwartu. Tutaj mamy już za wysoki poziom Alohomory. No, dzień już wstaje, także no trochę można by powiedzieć po ptakach. O! No tak, to jest przecież dom Sallowów. No, jeśli pamiętacie, to no Sebastian Sallow zabił swojego wuja. Bo tamten chciał po prostu ich powstrzymać. Tak. Ale nie wydałem go. Nie, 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 nic z tych rzeczy.
Revelio.
Tutaj mamy... O, proszę bardzo.
Alohomora.
I znowu teraz przypominanie sobie tej całej minigierki. Wiem, że na kompie to jest taki mod, że po prostu usuwa tą minigrę. Okej, plecionka niebieska. Nie! Niebieski mi tutaj nie pasi. Nie pasuje mi tutaj niebieski.
Alohomora.
To może tutaj jest. Albo mordeczki. Po prostu już sobie odpuszczę to. Serio, bo już po prostu za bardzo mi się nie chce z tym wszystkim bawić. Przedłużać sztucznie tak naprawdę tego let's playa. Chcę już to po prostu skończyć. Wiecie co?
Jak chcecie zobaczyć akurat, jak się kończy ten quest Księżyc Demimoza, to zobaczcie u kogo innego. Szczerze, mam już po prostu dosyć tego, chcę po prostu zakończyć tego let's playa. Zróbmy już te sumy i śmigajmy już po prostu mordeczki. Już kończmy ten po prostu mordeczki, zakończmy już po prostu ten let's play. Jeszcze tutaj mam kod przywoływaczy. Nie, już nie chce mi się, serio. Już po prostu... O! Ale widzicie, jeszcze portret w tarapatach jest. Nie, serio. Już po prostu nie chce mi się tych misji robić. Tak. Jak chcecie zobaczyć, no to u kogoś innego. Już po prostu chcę dociągnąć do końca to. No i co? I tak naprawdę już w tym odcinku zakończymy. Później będę oczywiście na drugiej postaci robił streamy. No i prawdopodobnie będę grał jeszcze, stworzę jakieś inne jeszcze postaci z innych domów. No bo mam już akurat przechodziłem dwa razy na Slytherinie. Przechodziłem zacząłem przechodzić na streamach na Hufflepuffie. A tak naprawdę jeszcze, chociaż nie jestem kurde z tych domów tak naprawdę, myślałem, że jestem z Ravenclawu, nie. Gryffindor tym bardziej nie. Skąd? Nie ma mowy. Chociaż na samym początku, oczywiście jak zostałem Potterheadem, to oczywiście myślałem, że jestem
Do you mind where you're stepping?
Gryfonem.
Than anything to me.
Nie. Po prostu się utożsamiałem wtedy z Harrym Potterem, a książka Harry Potter jest napisana z bardzo progryfońskiego punktu widzenia. Nie patrząca nawet na i bardzo antagonizująca właśnie ślizgonów, więc no cóż, na pewno
Who would have thought someone as young as
i w ogóle tak naprawdę co jest o krukonach, co jest o puchonach? Bardzo mało. Tak, mordeczki. Bardzo mało jest o krukonach i puchonach. Nawet w książkach aż tak dużo nie ma. Także, no cóż, oczywiście powiem wam tak.
I'm avoiding
Przejdę wszystkimi, ale nie będę robił z tego nagrywek. Może jakieś pojedyncze gameplaye się po prostu akurat się trafią. Pożyjemy, zobaczymy. Może jakieś, wiecie co, może po prostu te specjalne misje zrobię dla Ravenclawu, dla Gryffindoru. Pożyjemy, zobaczymy, bo nie wiem, czy będzie mi się nawet chciało to ogarniać, to nagrywać. Jak chcecie, po prostu macie też innych youtuberów, to jest jasne. Serio, po prostu chcę już to zakończyć, żeby się z tym nie męczyć, żeby mnie to nie nurtowało, żeby mnie to nie męczyło, że porzuciłem projekt. Nie. Po prostu muszę to dokończyć i teraz tutaj, najnormalniej na świecie, w tym odcinku dokończę właśnie. O, to dziwne, że akurat w dół mnie prowadzi. What the F? Coś mi tu nie pasi. Wiecie co? Coś mi się zdaje, że to wszystko jest tutaj, w wielkiej sali. Mhm. Także ja już po prostu śmignę do sali głównej. Bo jak widzicie, mnie bardzo źle prowadzi ten GPS. I tak, po prostu zmieniam już plany. Nie chce mi się tego wszystkiego ogarniać. Chcę wam pokazać sumy, bo to jest prawdziwy koniec gry, czyli te egzaminy, które są na piątym roku, a później po prostu, tak po prostu prosto z mostu zrobię z tego let's playa i co? Nie, let's playa, streama, a gameplaye może będę robił na innych postaciach. Pożyjemy, zobaczymy. Póki co trzeba się spotkać z profesor Weasley. No i gdzie mnie, kurde, tutaj prowadzi, no? Ja pier papier. Nie ogarniam tego. Dziedziniec transmutacji. No okej. Widzicie, ta gra jest nieintuicyjna.
No teraz dopiero, zobaczcie, klasa transmutacji. Przecież to trzeba było do profesor Weasley pójść. Do jej gabinetu.
Professor Weasley?
Kończymy to.
You wanted to see me?
I did. We haven't had a chance to speak since I know you were quite close with Professor Fig.
Hogwarts won't be the same without him.
No, it won't. But I can assure you that he would want us to press on, and that he would rest easy knowing that the future of the wizarding world is in hands like yours.
Thank you, Professor.
You've had quite a year, both inside and outside of Hogwarts. I've heard all sorts of rumors. You've ridden a graphorn, befriended a goblin, rescued hippogriffs, even took it upon yourself to help Professor Black's house elf. It's harder to keep secrets around here than one might suspect.
How did you...
I'm just glad you found such a good friend in Miss Sweeting. It's nice to see her engaging more with her classmates. There have evidently been Snidget sightings in the area lately. If the centaurs are to be believed, two Hogwarts students are behind it.
I'm certain I don't know what...
No need to discuss it further. What I would like to discuss is your wizard's field guide. May I see it?
Of course.
Okej, no to pokazujemy pani profesor ten cały przewodnik.
What do you think, Professor?
I think you've been busy this year. It seems you've completed much of your field guide. Well done. But you've still a little left to do. Fortunately, you do have some time to prepare for your OWLs. I will confess, I had a sense about you from that first moment you came bursting in, late, to the sorting ceremony. I am pleased to see that my instincts were correct. To think you've only been with us a year and you'll already be taking your OWLs, well, it's nothing short of astonishing.
Thank you, Professor, for everything.
You are most welcome. I look forward to seeing what you do during the rest of your time with us.
Dobra, czas po prostu już pójść na egzaminy. O, proszę. Pani profesor Weasley dostała akurat list od samego ministra magii. Czyli po prostu głowy magicznego rządu.
Dobra, już nie ma sensu. Nie ma sensu tego przedłużać. Po prostu. Mordeczki, Puchar Domów, idziemy do wielkiej sali. Przy okazji jeszcze zobaczcie, jak wygląda ta plecionka niebieska. Nie pasuje mi zupełnie. Kompletnie. Szara, gdzieś tu była akurat moja ulubiona. Tylko nie wiem, czy na tej postaci mam po prostu. Korkociąg. Niech będzie to, bo szabli nie mam chyba. Okej, jeszcze dostałem też akurat dostałem tutaj ubrania różne. To chyba to jest. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to są tylko skiny. Szalik z błyskawicą. Tak, to są tylko skiny. Perelina Merlina. Przy okazji Merlin był ślizgonem. Tak. Merlin był w Slytherinie. Nie mam pojęcia, który akurat jest Tamten. No trudno. Mordeczki, nie zajmujmy się już tym. Trzeba to wszystko ogarnąć do końca. I iść po Puchar Domów. Tak. Bo zdobywamy tutaj właśnie Puchar Domów.
Uncle Roland sends his best. He often asks after you and his owls.
Tutaj mamy już wiosnę. Chociaż nie długo tak naprawdę. Po zakończeniu głównego wątku. Bo jednak przez większość gry to nam towarzyszy zima. Co mnie nie przeszkadza, bo w tej chwili akurat nagrywam to w zimę. Bo nagrywam to dnia 28 grudnia 2023. Tak. Półtora miesiąca po tym, jak był ostatni odcinek. Niestety po prostu miałem wypalenie zajawki, no i po prostu nie miałem ochoty się zmuszać do tego, żeby to zakończyć. I dlatego właśnie w tym odcinku kończę tego let's playa, bo po prostu nie chcę już tego sztucznie przedłużać. Robiąc na siłę tak naprawdę jakieś misje. Tak, ja tego na przykład nie ogarnąłem. Tej zagadki.
Now that I have all my gobstones back, I'm ready to take on all.
Po prostu nie mam na to ochoty. Chcę już po prostu zakończyć tego let's playa. Chcę po prostu, żeby ta historia została domknięta. Może na streamach ogarnę to wszystko. Nie wiem, czy będzie mi się chciało. Pożyjemy, zobaczymy. Mam nadzieję, że tak. Więc, no cóż, pierdut. Zobaczcie przy okazji. Tak naprawdę to się nic tutaj nie przesypywało przez cały rok. Teraz mamy cutscenkę z egzaminami. Aha. Tamten próbuje ściągać.
Ale widzicie te zielone pióra? To są właśnie antyściągające. Też oczywiście egzamin z opieki nad magicznymi stworzeniami. Zaklęcia były. Teraz jeszcze, jak widzicie, oczywiście obrona przed czarną magią. No to wchodzimy do głównej sali.
This year we have seen our students exemplify the bravery of Godric Gryffindor. Allow me to finish. The loyalty of Helga Hufflepuff. The wisdom of Rowena Ravenclaw. And the ambition of Salazar Slytherin. And so, the winner of this year's House Cup.
Excuse me, Headmaster, if I may. One particular student's heroism during the attack on Hogwarts, not to mention the level to which they have excelled in their coursework, as a new student, no less.
Tak. Dzięki nam nasz dom po prostu zdobywa Puchar Domów.
Well, it would seem that it certainly merits, I'd say, 100 points to their house. Would you agree?
I wydaje mi się, że każdy dom po prostu zdobywa Puchar Domów.
Ah, yes. Thank you, Professor Weasley. I suppose we have our winner.
Znaczy się, dokładnie chodzi mi, że dany dom zdobywa Puchar Domów, w którym wygracie. Tak.
Tak, mordeczki, zdobyliśmy Puchar Domów dla Slytherinu. Wydaje mi się, że tak samo będzie i w Hufflepuffie, i w Ravenclawie, no i oczywiście też w Gryffindorze. Więc mordeczki, nareszcie to zakończyłem. Nie będę pokazywał całych tych napisów. Szczerze, to nie ma dla mnie najmniejszego sensu, żeby aż tak przedłużać, bo to naprawdę długo trwa. Przy okazji można też pominąć, jak widzicie. Także oczywiście ja to zrobię. No i co, mordeczki, to by było na tyle w tej serii. Po długim czasie kończę to. W końcu trzeba to było zakończyć. O, i proszę bardzo, Puchar Domów ukończono. Pokój wspólny Slytherinu. Jesteśmy koło naszego łóżka. I to by było na tyle, mordeczki. Trzymajcie się, wielkie pozdro, elo, pierdut. To by było na tyle w tej serii. Do zobaczenia na streamach.